Teraz na kolejnym zdjęciu pokażę Wam, jak można wykorzystać opcję ciągły i użyj wszystkich warstw przy zaznaczaniu za pomocą magicznej różdżki. Mając zaznaczoną opcję ciągły i klikając w dany fragment zdjęcia, zaznaczam tylko te piksele, które znajdują się w sąsiedztwie piksela, w który kliknęłam, oczywiście z odpowiednią tolerancją. Tutaj jest ustawiona domyślna tolerancja trzydzieści dwa. Jednak chciałabym zaznaczyć wszystkie te główki. Zamiast się męczyć i wciskając klawisz Shift, co spowoduje mi dodanie do istniejącego zaznaczenia kolejnego, wystarczy, że odkliknę tą opcję i kliknę na którąś z zielonych główek. Jak widzicie, zaznaczyły mi się wszystkie jednocześnie. Opcja ta, odznaczona ta opcja powoduje, że zaznaczają mi się piksele zbliżone kolorem do tego, w który kliknęłam, na całym zdjęciu. Zwiększę tutaj trochę tolerancję, na przykład na trzydzieści sześć, bo w niektórych przypadkach nie zaznaczyły mi się całe główki. No teraz już jest w miarę dobrze. Jeszcze może tu poprawię. I teraz mogę zmienić ich kolor, no, na przykład czerwony. Wszystkich za jednym zamachem. Zaznaczę za pomocą kontrol D i mam teraz zapałki z czerwonymi główkami, które zaznaczyłam jednocześnie przy wyłączonej opcji ciągły. Do czego można wykorzystać opcję Użyj wszystkich warstw? Zaraz zobaczycie. Za pomocą zwykłego lassa zaznaczę te dwie zapałki. Następnie zaznaczenie wtopię za pomocą polecenia wtapianie, na przykład piętnaście pikseli i skopiuję je na nową warstwę za pomocą skrótu kontrol J. Teraz przesunę trochę niżej, żeby odsłonić te dwie pozostałe. I mając zapałki na dwóch różnych warstwach, ponownie chciałabym zaznaczyć wszystkie główki. Zaznaczam zatem magiczną różdżkę, zaznaczam opcję Użyj wszystkich warstw i klikam w jedną z główek. Jak widzicie, zaznaczyły mi się wszystkie czerwone główki, nie tylko na tej warstwie, na której jestem, czyli na tej, gdzie są te dwie zapałki, lecz na wszystkich warstwach. W podobny sposób, jak za pomocą różdżki, można wykonywać zaznaczenia za pomocą polecenia zakres koloru. Na konkretnym zdjęciu pokażę Wam, jak można to polecenie wykorzystać.